Odkąd jestem mamą, to już dziesięć miesięcy, to mam wrażenie, że też na nowo jakby odkrywam swoją i kobiecość, i, i moje <laughs> człowieczeństwo się zmieniło. A jest to wiele wspaniałych momentów, no takich cudów wręcz, um, ale jest też dużo momentów naprawdę takiego wysokiego zmęczenia i, i takiego obudzenia się, hej, przecież nie jesteś sama, możesz poprosić o pomoc albo po prostu wypowiedzieć to, co, to, co czasami wystarczy wypowiedzieć, co, co się dzieje. Um, no i tak, oczywiście miałam kilka takich, takich chwil, ale na szczęście jak rozwiązuje się je na bieżąco, to one szybko znikają i pojawiają się nowe, <laughs> żeby nie było nudno.
To prawda. I też wspomniała Pani o macierzyństwie i o tym, jaka to jest magiczna siła tak naprawdę, która zmienia człowieka. Co się zmieniło tak w Pani życiu też, w takim życiu codziennym?
W życiu codziennym to jest wszystko, bo po prostu nie jestem wolnym elektronem, tylko jest ze mną moja latorośl, <laughs> która jest ze mną na co dzień, uśmiecha się, płacze, skacze, robi nowe kroki, nowe rzeczy. Ja jestem takim jej towarzyszem, ale też i no i jakby mamą, <laughs> więc, więc właściwie um, wszystkim. I ona też, też jest naszym wszystkim, takim skarbem naszej rodziny. Także wszystko się pod tym względem zmieniło. Centrum zainteresowania jest nasza nowa istota e, i chcemy dla niej jak najlepiej. No i oczywiście pamiętając o sobie, no bo jak my nie będziemy mieć siłę, to i ona nie będzie odpowiednio zaopiekowana i, i jakby ja myślę o tym, że zdobywając i budując siłę ja, jako kobieta, czy nawet jako rodzina, możemy dać tę siłę naszym dzieciom. Um, więc jakby codzienność to jest dużo, dużo różnych e, zmagań, no ale też takich prostych. Zrobienie śniadania, wyjście na spacer, tutaj ubieranie, jak jest zimno, a potem rozbieranie, przewijanie. I tak jest mnóstwo takich powtarzających się czynności, co potrafi być nużące. Dlatego dobrze mieć od czasu, tak, od czasu taką odskocznię. I ja się bardzo cieszę i doceniam każdym momentem, nawet jak tu mogę z panią rozmawiać, albo być tutaj i spotkać się z innymi ludźmi. I nagle się okazuje, że się docenia takie proste rzeczy. E, I, i to jest wspaniałe.
I to warto przekazać każdej matce, każdej kobiecie, zwłaszcza w obecnych czasach. Bardzo Pani dziękuję.
Zwłaszcza w obecnych czasach, gdzie tych podstawowych rzeczy nie, nie każda kobieta czy dzieci mają. Więc możemy, to, co możemy zrobić, możemy pomagać i doceniać to, co my mamy. Wydaje mi się, że to też jest bardzo dużo. Że my możemy mm, zdać sobie sprawę, Z tego, co mamy i co możemy dać. To, to, to co się wydaje nam mało, może się oka- okazać dla kogoś innego bardzo dużo.
Czy jest właśnie coś takiego, jeszcze specjalny przekaz, który chciałaby Pani przekazać też mamom na Ukrainie, ale też mamom w Polsce?
To, co bym chciała przekazać? Nie bójcie się, jesteśmy z wami. Pomożemy wam w każdej chwili, jeżeli tylko będzie taka potrzeba. Jesteście wspaniałe, silne, odważne. Dacie radę. To jest tylko taki moment, ale wszystko na pewno się ułoży i będzie dobrze.